Poranny nawyk popierany przez najszczęśliwszych i najbogatszych ludzi na świecie. Co jeśli powiem Ci, że jeden prosty poranny nawyk może zwiększyć Twoje szczęście, energię i produktywność każdego dnia? Nawet miliarder Jeff Bezos uważa, że ta rutyna napędza jego sukces. Zaintrygowany? Zostań, aby dowiedzieć się, jak Ty również możesz zacząć dzień jak najszczęśliwsi ludzie na ziemi. Szczęście to nie tylko szczęście, opiera się na codziennych nawykach. Badania pokazują, że najszczęśliwsi i najbardziej odnoszący sukcesy ludzie mają jeden potężny rytuał każdego poranka – ruch fizyczny. Jest prosty, szybki i transformujący. Gotowy na ulepszenie swoich poranków i nastawienia? Oto wszystko, co musisz wiedzieć. Poranki kształtują cały dzień. Rozpoczęcie od właściwego nawyku pomaga rozwijać pozytywność, jasność i koncentrację. Poranny ruch nie jest tylko fizyczny, jest emocjonalny. Zyskany impuls pomaga poczuć większą kontrolę, zapewniając, że każdy dzień zaczyna się pozytywnie. Ta praktyka uruchamia centra pozytywnego myślenia w mózgu. Twoje ciało uwalnia endorfiny, substancje chemiczne poprawiające samopoczucie, które natychmiast poprawiają nastrój. Dzień zaczniesz nie od stresu, ale od jasności i spokoju. Nic dziwnego, że ludzie tacy jak Jeff Bezos przysięgają na to. Nawyk? Po prostu ruszaj ciałem przez 15-30 minut każdego ranka. To wszystko. Idź na energiczny spacer, porozciągaj się przez kilka minut lub spróbuj jogi zaraz po przebudzeniu. Ruch fizyczny rozwiewa poranną mgłę i nadaje inspirujący ton na resztę dnia. Lowri Douthwaite Walsh, czołowy psycholog, podkreśla, jak potężna jest aktywność fizyczna dla szczęścia. Przebywanie na zewnątrz w naturalnym świetle słonecznym wzmacnia ten efekt. To nie tylko ćwiczenia, to doświadczenie poprawiające nastrój. Niewielki wysiłek przynosi duże rezultaty. Nawet jeden z najbardziej zapracowanych i najpotężniejszych miliarderów na świecie stawia na pierwszym miejscu szczęśliwy poranek. Jeff Bezos lubi proste przyjemności życia, takie jak niespieszne spacery, delektowanie się kawą i pozytywny ruch. Dzięki temu, że jego poranek jest wolny od stresu i pełen energii, pozostaje bystry i zdecydowany przez cały dzień. Filozofia Bezosa koncentruje się wokół zarządzania energią. Wie, że szczęśliwy, pełen energii umysł prowadzi do lepszych decyzji i większego sukcesu. Przestrzeganie tej porannej zasady może przynieść odrobinę mądrości miliardera do Twojego codziennego życia. Ćwiczenia stymulują neuroprzekaźniki, takie jak serotonina i dopamina, naturalne substancje szczęścia. Już samo ruszanie ciałem aktywnie wprowadza mózg w pozytywny stan. To jak naciśnięcie przycisku odświeżania umysłu. Nie potrzeba żadnego drogiego sprzętu do ćwiczeń, wystarczy systematyczność i odrobina porannego wysiłku.
Światło słoneczne dodatkowo poprawia nastrój. Ruch na świeżym powietrzu dodaje dodatkowego zastrzyku energii, synchronizując Twój wewnętrzny zegar, co korzystnie wpływa na nastrój i zdrowie. To nie tylko sprawność fizyczna, to także sprawność emocjonalna. Ten nawyk buduje odporność i trzyma stres na dystans przez cały dzień. Nie jesteś rannym ptaszkiem. Nic nie szkodzi. Zacznij od małych rzeczy. Obudź się zaledwie 15 minut wcześniej i idź na spokojny spacer. Czujesz się odważny? Spróbuj jogi lub pilatesu, aby powoli zaangażować swoje ciało. Kluczem jest konsekwencja. Nawet kilka minut dziennie z czasem przełoży się na ogromne korzyści w postaci szczęścia. Uczynienie tej części swojej rutyny nie wymaga przytłaczających zmian. Niech będzie prosto, realistycznie i zabawnie. Najlepsze nawyki to te, które lubisz i których się trzymasz. Więc znajdź swój ulubiony styl ruchu i zmień go w swój osobisty rytuał szczęścia. Potraktuj ten ruch jako osobisty rytuał, a nie obowiązek. Włącz ulubioną muzykę, zaczerpnij świeżego powietrza lub zapisz jedną rzecz, za którą jesteś wdzięczny, zanim zaczniesz. Proste czynności, takie jak te, podnoszą poziom doświadczenia, sprawiając, że jest to coś, na co czekasz każdego dnia. Konsekwencja jest tutaj Twoją supermocą. Codzienny nawyk może wydawać się niewielki, ale z czasem tworzy długotrwałe szczęście. Pamiętaj, nie tylko ćwiczysz, szanujesz siebie i budujesz solidniejsze podstawy dla każdego aspektu swojego życia. Ludzie często szukają dużych zmian, ale szczęście kryje się w małych rzeczach robionych konsekwentnie. Przyjmując ten nawyk, udowadniasz, że nawet krótkie, 15-minutowe rutyny mają potencjał zmieniający życie. Drobne działania składają się na życie pełne pozytywności, energii i wdzięczności. Wielkość nie polega na drastycznej zmianie swojego życia z dnia na dzień. Chodzi o znalezienie radości w małych, celowych działaniach. Dzięki temu nawykowi będziesz budzić się każdego ranka gotowy stawić czoła wyzwaniom życia z entuzjazmem i pewnością siebie. Modelowanie sukcesu jest jednym z najpewniejszych sposobów na jego osiągnięcie. Zaangażowanie Jeffa Bezosa w rozpoczynanie dnia szczęściem i prostotą pokazuje, że radość nie polega na bogactwie ani sławie. Chodzi o pielęgnowanie dobrego samopoczucia i energii, jedną małą decyzją na raz. Tworząc przestrzeń dla szczęścia rano, nadajesz ton całemu dniowi. Czujesz się bardziej żywy, gotowy stawić czoła wszystkiemu, co stanie na twojej drodze. A wszystko zaczyna się od odrobiny ruchu przed śniadaniem. Chcesz doświadczyć więcej szczęścia, energii i pozytywności? Zobowiąż się do wypróbowania tego nawyku przez następne 30 dni. Zacznij od jutra. Obudź się, ruszaj ciałem i podaruj sobie szczęście. Zobacz, jak ta mała zmiana wpływa na twój sposób myślenia.
Zrób pierwszy krok już dziś. Wyobraźmy sobie poranki razem, zaczynając od teraz. Szczęście jest tylko jeden ruch dalej. Podziel się z nami swoją podróżą i zainspiruj innych do zrobienia tego samego. Dasz radę.